Ramiona do nieba wzniesione wzburzeniem, łacina spieniona na wargach, Żył sznury na skroniach, przekrwione spojrzenie, przekleństwo, modlitwa lub skarga. Pod nos podtykane i palce i pięści, Na rację oracji trwa bitwa. Szablistą polszczyzną tnie, świszcze i chrzęści, Przekleństwo, skarga, modlitwa. Czas ratować państwo chore, szlag mnie trafia, ergo sum. Po sąsiadach partię zbiorę, uczynimy szum. Ten Prusom gardłuje, ten Wiednia partyzant, ów ruskiej się chwyta sukienki, A troską każdego szczęśliwa ojczyzna, stąd modły, przekleństwa i jęki. Polityką zwie się ów spór panów braci, w kolokwiach elekta z elektem. Schlebiają szarakom złociści magnaci, wśród jęków, modlitw i przekleństw. Czas ratować państwo chore, szlag mnie trafia, ergo sum. Po sąsiadach partię zbiorę, uczynimy szum. Pojedziemy do stolicy, wszak Warszawa to nie Rzym. Tam rabują przedawczycy, poświecimy im. Poświecimy im. Poświecimy im. Co czub i wąsiska, to wróż i historyk, niezbite też ma argumenta. Lecz Wiednie Sobieskich i Pskowy Batorych dziś każdy inaczej pamięta. Więc grunt to obyczaj, obyczaj rzecz święta, by Rzeczpospolita zakwitła. Niech rządzi kto bądź, byle wolnych nie pętał w przekleństwach, skargach, modlitwach. Czas ratować państwo chore, szlag mnie trafia, ergo sum. Po sąsiadach partię zbiorę, uczynimy szum. Uczynimy szum! Pojedziemy do stolicy, wszak Warszawa to nie Rzym. Tam rabują przedawczycy, poświecimy im. Poświecimy im! Jest nas patriotów siła, żaden nam nie straszny wróg, a ojczyzna sercu miła i łaskawy Bóg. Rozniesiemy na szabelkach zdrajców, co nam wodzą rej. Rzeczpospolita jest wielka, starczy dla nas jej. Ramiona do nieba wzniesione przed zgonem, krew czarna zaschnięta na wargach, a w oczach otwartych milczenie zdumione i skarga.
Rozniesiemy na szabelkach zdrajców, co nam wodzą rej. Rzeczpospolita jest wielka, czy starczy dla nas jej?